Kiedy Putin zaatakował Łotwę.
Po tym jak Putin zaatakował Łotwę, życie stało się niełatwe.
<laughs> Piękny rym. Proszę Państwa, kiedy Putin zaatakował Łotwę? 4 lata temu zamieszczona na kanale Mezokracja piosenka. Kiedy Putin zaatakował Łotwę? Przecież to jakaś koszmarna bzdura. Ja rozumiem, że NATO... Wtedy Państwu publikowaliśmy programy, tłumaczyliśmy wszystko, o co chodzi. Ja rozumiem, że NATO liczyło na to, że Putin zaatakuje Łotwę, bo to niemożliwe, żeby to, co działo się z obywatelami Łotwy pochodzenia rosyjskiego, tak po prostu przeszło płazem. Stany Zjednoczone to, proszę Państwa, za jednego człowieka potrafiłyby najechać jakiś kraj, za jednego obywatela Stanów Zjednoczonych, a tam się dział Holokaust Rosjan, Łotyszy, obywateli Łotwy pochodzenia rosyjskiego. I Putin nigdy nie zaatakował Łotwy, ale Mezo śpiewa, Putin zaatakował Łotwę. To w odniesieniu do tych wszystkich, proszę Państwa, tytułów z tamtego czasu. 2016 rok, maj 18. Atak na państwa bałtyckie całkiem możliwy. Proszę Państwa, 2016. No, minęło 7 lat i nikt nikogo zaatakował. Proszę Państwa, w tym paraliżu strachu nas tu trzymają tak długo, że się w głowie nie mieści. Na Ukrainie sytuacja była już dramatyczna. Ukraińców pochodzenia rosyjskiego była dramatyczna. Jednocześnie podsycano, wspomagano opozycjonistów Putina, którzy mówili Rosjanom: Putin nie dba o obywateli Rosji, są męczeni na Ukrainie, to jest zły przywódca. Putin nie chciał tej wojny. Bronił się jak tylko mógł. Atak Rosji na Litwę i Łotwę, TVN24. Atak Rosji na Litwę, Łotwę lub Estonię jest realną możliwością. 7 lat minęło. 7 lat minęło. I to są ludzie, którzy mówią nam, jak wygląda świat. Mówią nam, jak mamy żyć, jak mamy postępować, dają nam rady. A tak poważne błędy popełniają. Sami się pewnie dziwili, że Putin nie zaatakował, bo prowokacje były bardzo poważne. Za to z września 2020 roku, z poprzedniego roku. Łotwa nie czeka. Tak szykuje się na atak. No i jak się Łotwa szykuje na atak? Łotwa, proszę Państwa, wysyła broń do zabijania Rosjan. To jest szykowanie się na atak, czy to jest raczej atak?
Takie brednie mamy ludzi bredzących, gadających głupoty. Proszę Państwa, jest jak psów, jest jak mrówków. Trzeba ich edukować. Po osiągnięciu władzy oczywiście będziemy edukować na siłę, bo wtedy rząd będzie miał takie możliwości. Rząd ma takie możliwości. Rząd nas na siłę też atakuje.